Siema, z tej strony najbardziej regularny youtuber, a dzisiaj poruszymy sobie kwestię, która była wymieniona też w poprzednim odcinku, a mianowicie o tym, jak to ja nie lubię jeździć autobusem oraz innymi środkami komunikacji miejskiej. Zanim zaczniemy, jeszcze chciałbym powiedzieć, że założyłem serwer Discordowy, co prawda jest w dosyć wczesnej fazie i jest nierozwinięty, ale zaproszenie macie w opisie, możecie już wchodzić. A więc wracając do tematu filmu, zgaduję, że większość osób zgromadzonych tutaj też nie lubi jeździć komunikacją miejską, zapewne z tych samych bądź podobnych powodów. A więc myślę, że pierwszym powodem i jednym pewnie z ważniejszych, które mnie odrzuca od środków komunikacji miejskiej, są stare baby w autobusach. Do samych starszych osób nic nie mam, tylko bardziej do tych w autobusach. Można powiedzieć, że są oddzielnym gatunkiem. Dlaczego? Już mówię. Otóż zazwyczaj są po prostu chamskie. Wchodzą do autobusu prawdopodobnie z dwoma torbami wypchanymi warzywami, które są prawdopodobnie dwa razy cięższe niż ona. Siada sobie na fotel, no i standardowo kładzie tą siatkę z warzywami na siedzenie, zamiast ją po prostu po ludzku położyć na ziemię. Przecież przez tą foliową siatkę się nie uwalą w niczym. Jeśli ją miło poprosisz, czy mogłaby zdjąć warzywa z siedzenia, to prawdopodobnie zostaniesz zwyzywany i nie usiądziesz sobie. Jednakże w przypadku, w którym cały autobus jest pusty, ale usiadłeś na ulubionym miejscu babki, to prawdopodobnie zrobi tak jak w moim przypadku. Ponieważ kiedyś jak sobie jechałem autobusem do domu, no to weszła jakaś babka do autobusu. Cały autobus był pusty, mimo to podeszła do mnie i powiedziała: zsiadaj. Gdy jej wytłumaczyłem, że cały autobus jest pusty i mogłaby mieć trochę szacunku do mnie, to zostało mi powiedziane, żebym się nie mądrzył, ponieważ jeśli ona żyje 5 razy dłużej, to automatycznie wie więcej o życiu i ja jako gówniak nie mam się co wymądrzać. A co jest jeszcze bardziej ważniejszą sprawą niż ich zachowanie, to jakieś 90% tych babek się w ogóle nie myją, chociażby mogły raz na tydzień. Po prostu jak wchodzi taka do autobusu i siądzie obok ciebie, to capi albo gównem, albo potem. Z dziadkami jest często to samo, ale oni w odróżnieniu od babek przynajmniej potrafią się zachować i być życzliwi dla kogoś. Kolejną sprawą są ludzie, którzy rozmawiają przez telefon. Sam swojego czasu rozmawiałem często w autobusie przez telefon, ale teraz nie mogę pojąć, jak ludzie mogą czerpać przyjemność z rozmowy bądź jakąkolwiek satysfakcję, kiedy są zagłuszani przez dźwięk silnika, przy okazji uprzykrzając innym jazdę.
Co najlepsze jest to, że gdy już mają wychodzić z autobusu i iść sobie po chodniku, czyli w miejscu, w którym będą mieli spokojnie i cicho i będą mogli sobie milej rozmawiać przez telefon, to właśnie wtedy mówią, że słuchaj, ja już wysiadam z autobusu, więc się rozłączam, bo idę do domu. Kolejną sprawą jest patologia w takich autobusach. Na przykład banda dzieciorów wchodzi z głośnikiem do autobusu i zaczyna puszczać ostre bity. Ale ta patologia też może sięgać do takiego stopnia, którego wam zaraz opowiem. Mianowicie, gdy jeszcze chodziłem do szkoły, zanim je zamknęli, to pewnego razu, gdy wracałem autobusem do domu, natknąłem się na jakichś dwóch typów, którzy weszli bez maski do autobusu. Jakby ja nic do nich nie miałem, bo patrzyli się dosłownie na szybę, oddychając tylko nosem, więc większe zagrożenie by stworzyła osoba, która by do nich podeszła się przesrać. No i była tam taka babka, która się do nich przesrała o to, że nie mają maski. Powiedziała im, że mają założyć, olewają. Mówi im znowu, po raz drugi, potem trzeci. I w końcu, gdy nadchodzi przystanek, a drzwi się otworzyły, to babka postanowiła wziąć sprawę w swoje ręce i wywalić własnoręcznie bandytów z autobusu. Jednego zaczęła nawalać po plecach i dosyć nieszczęśnie natrafiła, ponieważ jak się później dowiedziałem, gość, którego zaczęła bić po plecach, był chory psychicznie i zaczął ją szarpać i coś do niej krzyczeć. Nie pamiętam w tym momencie dokładnie, co do niej krzyczał, ale coś tam krzyczał. W końcu, gdy jego kolega go uspokoił, a babce powiedział, że on jest chory psychicznie i ma na to papiery, to babka jakby od razu zrobiła się spokojna, ale potem, gdy usiadła na siedzenie, to zaczęła znowu coś dogadywać. Powiedziała coś w stylu: szkoda, że nie wzięłam gazu pieprzowego i coś takiego. Potem tam zaczęła mówić, że jego choroba jest kłamstwem i coś tam. No dalej nie pamiętam, co się działo, bo już dojechałem na swój przystanek i wysiadłem z autobusu. Kolejną sprawą, już taką krótszą, ale nadal ważną i irytującą mnie, jest to, że w autobusie często jadąc się robi istny offroad. Nie wiem jak u was, ale w mojej okolicy, tam niedaleko, gdy wracam autobusem, jest taka jedna ulica, która jest strasznie dziurawa. I jest to w połowie wina kierowcy, jak jeździ, i w połowie wina dróg, ponieważ nie dość, że on przyspiesza na tych drogach, to jeszcze są dziurawe te drogi. I jadąc przez ten odcinek autobusem, robi mi się dosłowny offroad w autobusie i zaczynam podskakiwać na siedzeniu i przy okazji wszystko, co mam przy sobie. Chciałbym też zaznaczyć, że trafiają się miłe i życzliwe osoby, z którymi można w spokoju jechać autobusem, ale jest to naprawdę Rzadko się to zdarza po prostu. No cóż, jest takie przysłowie, nie można mieć niczego. A więc myślę, że ja już się wygadałem w tej sprawie. Morał z tego jest taki, żebyście nie posługiwali się komunikacją miejską, tylko wam się przeszli, przejechali rowerem bądź hulajnogą, chyba że jedziecie gdzieś daleko. Na koniec jeszcze raz przypomnę, że jak chcecie, to wejdźcie na Discorda, link w opisie. Jeśli film wam się spodobał, no to możecie zostawić łapkę. Ewentualnie, jeśli jesteście nowi, to możecie strzelić subika. A więc myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Nara! Jeszcze takie sekretne info dla tych, co zostali. W opisie macie link, tam możecie mi sypnąć parę złotych.